Dobra, więc słuchajcie, zacznijmy, drodzy, ja nazywam się oczywiście Kenzi, a w dzisiejszym materiale jesteśmy sobie na serwerze acmc.pl, zagram sobie w Bedwarsy. No i moi drodzy, proszę was o zostawienie tego filmu, no i zostawienie łapki pod tym filmem, ponieważ chcę, abyśmy wrócili na stare tory. YouTube mi strasznie ucina zasięgi, także proszę was o tą pomoc. Jak widzicie, odzyskałem głos, także naprawdę fajnie, zostawcie subskrypcję na kanale, jeśli chcecie więcej materiałów odnośnie Bedwarsów. Także co, widzimy się już na arence. Dobra, więc arenka już nam się wystartowała, moi drodzy, no i kurde, nagrywam odcinek chyba już trzeci raz Bedwarsy i jest lipa, moi drodzy, ponieważ ja wyjeżdżam i nagrałem sobie 3 odcinki na zapas. Generalnie przez ten cały tydzień nie mam mnie w domu. I jak to oglądacie, też mnie nie ma w domu. I nagrałem sobie 3 odcinki, jest niedziela, 2 lutego, godzina 18:30. A się okazało, że ja miałem mikrofon na 100%, no i jakby były przestery przez cały film, jak coś mówiłem. I jakby nie dało się tego odratować w programie do obrabiania audio. I dostałem depresji, tak. Także trochę lipa, ale mam nadzieję, że ten odcinek uda nam się tak samo fajnie jak poprzedni, bo poprzedni był mega kozakiem, naprawdę sztosik był poprzedni odcinek, więc mam nadzieję, że ten też będzie niezmiernie fajny. Polecimy sobie szybciutko właśnie tutaj na tą wysepkę. No to nieźle. Dobra, więc ja nie mam zamiaru do niego iść nawet, jakby to nam nic nie da, bo chłop, kurde, chłop cheatuje i dopóki nie będę miał właśnie mojej rakietki, to nie opłaca nam się kompletnie tam do niego iść. Polecimy sobie do ziomeczka obok, mam nadzieję, że ten Mateusz do nas tutaj nie pójdzie, przynajmniej mam taką szczerą naprawdę nadzieję. 15 sekund do rakietki, także myślę, że sobie wyeliminujemy tego ziomka obok, czyli oczywiście zielonego i pójdziemy sobie do pana niebieskiego, którego sobie równie dobrze wyeliminujemy, ponieważ wątpię, żeby ogarniał. Osoby grające na cheatach nie są w porządku. Naprawdę niefajne zachowanie. No i nie gadaj, że chłop idzie do mnie. Ale że on ten cheat go jeszcze nie zbanował. Ha, dobra, łatwo. Dostał bana, ale zrobiłem chyba miniaturkę. Będzie na miniaturkę, że cheater jest. Dobra, mam już tytuł, chyba że no nie zrobiłem SS-a, no to trochę lipa. Ale w każdym bądź razie jesteśmy sobie już tutaj. No i siema, Zbyku, nie wiem co tam u ciebie, ale ja tam generalnie u mnie jest naprawdę spoko. Niszczę sobie twoje łóżeczko. Zabijam cię, no i generalnie wygrywam arenkę. Tak jest mniej więcej plan, mój drogi kolego. I tego planu będę się trzymał przez całą arenkę. Mój drogi przyjaciel z sąsiedniej wyspy został zbanowany, także niezmiernie się cieszę. Drogi cheaterze, jeśli to oglądasz, obyś złamał nogę w kręgosłupie. Dziękuję. Dobrze, więc moi drodzy, jesteśmy sobie na środku i mega dobrym pomysłem byłoby wskoczenie sobie na tą wyspę i nam się udało, on mały włos, i pójście sobie właśnie do białego, którego sobie pokonamy, bo jesteśmy najlepsi, moi drodzy, lepszych nie ma.
Ziomek w ogóle w szoku, nie wie, o co chodzi. Ziomek w ogóle w szoku, buduje się, nie wie gdzie.
Siema wariat, ja ci normalnie łóżko niszczę i siema, siema, co tam u ciebie, gościu? No jesteś bity generalnie, łamię ci stopę w karku. Siema wariat, dobra, easy, easy gierka, piękna gierka, dziękuję za oglądanie. Ja no się z wami pożegnam, kulturka oczywiście. Dobra, więc ja mordeczki, ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału, mam nadzieję, że spodobał się, zostawcie łapeczkę w górę pod tym materiałem, wracamy na stare tory, subskrypcję oczywiście, no i komentarz i wbijajcie na acmc.pl, bo to naprawdę kozacki serwer. Także co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, yo!